Malty dodatkowo, zobaczcie, drzewo cytrynowe, nie ma co się dziwić, temperaturowo jest teraz 15 stopni. Można powiedzieć oficjalnie, że... Gdzie wy tam jesteście? Że zabłądziliśmy na Malcie. Wjechać. Tam, gdzie dojedziemy dzisiaj, tam, moi drodzy, dojedziemy. Siemano, witam serdecznie. Kolejny piękny, słoneczny dzień na Malcie. Właśnie napisał do mnie jeden z widzów chyba na Instagramku, czy nie mam ochoty gdzieś się przejść. Stwierdziłem, że nie mam co robić, tak więc idziemy. Jeżeli chodzi o takie akcje spontaniczne, z reguły nie mam nic przeciwko, ale czasami jest tak, że dodaję film, na przykład z danego miejsca, ale niestety opuszczam je dosłownie po tym, jak ten film jest opublikowany, więc ciężko mi się z każdym z Was spotkać. Tak na przykład było w Nowym Jorku. Dostałem mnóstwo zapytań, Piotrek, czy się spotkamy, więc dziękuję bardzo, ale filmy w Nowym Jorku były z opóźnieniem trzydniowym, czyli jak poleciał pierwszy film z Nowego Jorku, ja już po prostu opuszczałem miasto. Ale mówię, z reguły nie mam z tym żadnego problemu, tylko dobrze jest napisać mi na przykład na Instagramie, a nie w komentarzu na YouTubie, bo powiedzmy takich wiadomości na Instagramie będzie 10, a komentarzy na YouTubie powiedzmy jest dziennie 200-300 i nie na wszystkie jestem w stanie odpowiedzieć. Temperaturowo dzisiaj tak, że jedna nogawka jest odwinięta, żeby tatuażu nie ubrudzić spodniami. Jakieś strzelam 12 stopni, więc w końcu nie ma chmur, nie jest wietrznie, a to jest najważniejsze. Jesteśmy na dzielnicy, w sumie w mieście, miasteczku Sliema. No i nie wiem co dalej. Dzisiaj piękny dzionek na śniadanie, w sumie do drugiego śniadania wybieram się klasycznie na kebaba. Tu jestem z sympatycznymi ludźmi z Polski. Zaraz wam ich może przedstawię, jeśli oczywiście będą chcieli. Ale najpierw jedzonko, a później wybieramy się na jakieś klify. No i dzisiaj taki biedny kebabik, muszę wam powiedzieć, chyba. Chociaż... O, niekoniecznie. Słuchajcie, dzisiaj jest zmiksowany troszkę inaczej. Warzywka takie. A Pieczareczki, eat here. I to jeszcze jakiś tam bakłażan. No słuchajcie, to jest Artur, który napisał na Instagramie, Justyna.
Siemanko.
Jedziemy sobie najpierw do Valletty, musimy się przesiąść i później będziemy jechać dalej. Jeszcze dokładnie nie wiemy dokąd. Mamy w planie zobaczyć starą stolicę Malty i jeszcze może uda nam się pojechać na klify. Dotarliśmy do Valletty, tu jest główny terminal autobusowy. Wszystkie autobusy jeżdżą, komunikacja działa. Powiem wam dość sprawnie. Bilet tak już dość... Aj. Już się dowiedziałem, bilet kosztuje euro 50, tak jak wczoraj, ale on jest ważny na 2 godziny, więc bardzo fajnie, bo można sobie zrobić normalnie kilka zmian, jeżeli chodzi o busa. Można przejechać kilkukrotnie, więc bardzo spoko, nie trzeba kupować za każdym razem nowego. My szukamy autobusu numer 56. Z takich ciekawostek tu jest jeszcze drugi terminal, z którego odjeżdżają autobusy, ale wszystko jest dosłownie ulokowane około minuty, dwóch od siebie. Ciężko chyba tu się zgubić. Malta mała. Czekamy na autobus numer 56. Wsiedliśmy w inny autobus, który nie jedzie do naszego miejsca docelowego, ale tamten nie chciał odjechać, więc po prostu jedziemy przed siebie. Zobaczymy, gdzie nas dzisiaj poniesie autobus linii numer 62. Życzę nam powodzonka. Zesrał nam się autobus chyba. No i musimy gdzieś teraz iść sobie.
Yes, it is bus stop for you, one small bus. Working in the street, okay?
Thank you.
Thanks.
Dobra, słuchajcie, okazało się, że coś nie trybi i mamy jakiś czekać na inny autobus, tak więc przygody dzisiaj.
Weź tu przejdź.
Jak zawsze w cenie biletów.
Pańskie przygody.
No i wyrzucili nas z autobusu, okazało się, że nie ma miejsca. Pośmiali się, pośmiali, że będziemy siedzieć na podłodze, ale jednak okazało się, że trzeba wysiąść, ponieważ pan powiedział, że policja złapie i będą problemy. No nic, przygody. Pogoda i tak jest póki co średnia, zmieniła się dosłownie w minutę. Pokomplikowało się zdeczka, ale to jakoś nam szczególnie nie przeszkadza, dopóki nie pada. Już 3 razy zmieniliśmy plany. Najpierw mieliśmy jechać na klify, później na byłą stolicę Malty, później znowu stwierdziliśmy, że na klify, bo nam autobus nie przyjechał. Teraz ten, w którym siedzieliśmy, przyjechał i w połowie drogi po prostu stanął i mówi, trzeba wyjść, zmienić autobus. Przyjechał inny autobus, ale okazało się, że nie ma miejsca. Kolejny znowu nie przyjechał, tak więc kolejny raz zmieniamy plany i poszliśmy na przystanek. No i będziemy po prostu, wiecie, bez planu, bez jakiejś tam, nie wiem, spiny, że musimy gdzieś tam wjechać. Tam, gdzie dojedziemy dzisiaj, tam, moi drodzy, dojedziemy. A tak wygląda Okolica, w której się znajdujemy. Po prawej nowoczesny budynek, tutaj połączony ze starym budownictwem. Tutaj znajomi z Polski. Tutaj znowu stare budownictwo, więc wszystko jest tak bardzo fajnie przeplatane. No i szybka zmiana decyzji. Siedzimy w Bolcie i jedziemy, słuchajcie, do Mediny. Można powiedzieć oficjalnie, że gdzie wy tam jesteście? Że zabłądziliśmy na Malcie. No i dojeżdżamy do Mediny. Słuchajcie, budynki oczywiście historyczne, jak większość tutaj na Malcie. Tutaj macie cały opis, jak to faktycznie wyglądało. Ulokowane na wzgórzach, zamieszkuje 292 osoby. To jest sporo turystów, nie spodziewałem się. Tu jest stara stolica kraju, stara stolica Malty. Zatem zapraszam na zwiedzanie. Tutaj zobaczcie, macie taką tabliczkę, żeby być cicho i nazywane podobno miastem ciszy. Dało się wyczytać, tak jak mówiłem, 292 mieszkańców znajduje się na terenie tego obiektu. Zrobiło się od razu ciutkę zimniej, pewnie przez te chmury, ale też położone wyżej jak pozostałe miejscowości tutaj na Malcie. Z reguły tutaj jeździć samochody nie mogą, ale niektórzy mieszkańcy mają tutaj przepustki z racji, że jest to obiekt w 100% historyczny. Jak wam się podoba?
Zajebiście.
Robi wrażenie?
Robi. Jak w Maroku chyba.
No, tak też mówiłem, że takie trochę arabskie klimaty. Faktycznie jest tu bardzo spokojnie i cicho, jak można zauważyć. Mało ludzi tutaj mieszka, więc raczej hałasu jakiegoś tutaj nie doświadczymy. Ale wszystkich, których spotykam, mówią, że to wygląda jak w krajach arabskich, jakbyśmy gdzieś byli, nie wiem, w Maroku na przykład, czy w jakichś innych Krajach i ja odnoszę podobne wrażenie. Jest trochę turystów, ale Malta to jeszcze nie ten chyba okres, żeby jeździć tak, wiecie, masowo, no bo jest ciutkę chłodno, także dzisiaj w bluzie się można pomykać. I tutaj jeszcze macie widoczek na resztę wyspy. Myślę, że można jechać dalej. No jeszcze na koniec katedra Świętego Pawła. No i można ruszać w kolejne miejsce. Zgubiliśmy się na Malcie, moi drodzy. Zobaczcie, jaka śmieszna stacja benzynowa. Diesel 1,21 chyba, a chyba to jest benzynka 1,34 euro. I tak usytuowana zaraz właśnie przy tym głównym budynku tej Mediny. Kolejny kebab, moi drodzy, dzisiaj. Bo na dobrą sprawę wszędzie, gdzie nie jedziemy, są kebaby. I tu znowu macie opcję wyboru trzech różnych surówek. I tu nawet macie, patrzcie, makaron, ryż, ziemniaki do kebaba. Ale weźmiemy taki klasyczny, czyli jakąś cebulę, suróweczkę zwykłą. Taka ciekawostka, zobaczcie, jakie można mieć rejestrację na Malcie, na przykład dwie literki tylko i wyłącznie. I zauważyłem, że sporo ludzi ma Coś takiego. Nie wiem, jaki jest koszt uzyskania takiej tablicy, ale już któryś raz z rzędu zauważyłem właśnie, że są takie typowe właśnie tutaj 3 literki i 3 cyferki. No i pojedzony kebabik, powiem wam, że lepszy od tego dzisiaj pierwszego. To jest, mówię, pierwszy raz się z takim czymś spotykam, że możecie sobie sami wybrać dodatki do tego kebaba. I to jest dobre, bo na dobrą sprawę od tego, co wy wybierzecie, zależy, czy ten kebab będzie dostatecznie smaczny. Pamiętajcie, że autobusy są na żądanie. Właśnie nam się gościu nie zatrzymał, pomimo wciśniętego stopu. Zobaczcie, jesteśmy na klifach, trochę daleko, w sensie źle. Jedną stację za daleko, gdzie planowaliśmy wysiąść, ale zobaczymy, jak to wygląda. Pogoda jest taka, jaka jest, nie jestem w stanie jej zmienić. Tu się niby rozjaśnia, ale wiadomo, to jest wyspa, to się wszystko może zmienić w przeciągu 5-10 minut. Zobaczymy, jak wyglądają klify tutaj na Malcie. Powiem wam, że wygląda ładnie, ale to chyba nie to, czego oczekiwaliśmy, bo myślę, że gdyby faktycznie było w pełni słońce bez chmur, wyglądałoby zdecydowanie lepiej. Podrzucę wam kilka zdjęć z internetu, żebyście sobie mogli porównać, jak to wygląda, kiedy nie ma chmur. I w tej sytuacji, z racji, że ani nie ma słońca, a dodatkowo pada deszcz, czekamy po prostu na kolejny autobus, no i zabierzemy się w stronę miasta, no bo nie ma sensu po prostu moknąć tutaj, żeby dla zasady, wiecie, o co chodzi. Tak więc tak wyglądają klify, moi drodzy. No nie wyczaruję wam lepszej pogody. Tak czy siak przyznam, że warto było chociaż sobie na chwilę wysiąść, bo podziwialiśmy to z okien autobusu. Ale te kilka minut na jakiejś tam delikatnej mrzawce nas nie rozpuści. Dochodzimy tutaj wszyscy razem do wniosku, że fajnie nawet ta komunikacja jako tako działa, ale z racji, że są na przykład roboty drogowe, to na przykład autobus nie przyjeżdża albo spóźnia się. Dodatkowo niektóre autobusy jeżdżą co godzinę, tak teraz. Jechaliśmy autobusem, wyszliśmy dosłownie na 3 minuty, żeby porobić kilka zdjęć, no i okazało się, że kolejny jedzie za godzinę. No i przejdziemy się tam do pierwszej wioski i tam też są jakieś chyba 2 lub 3 autobusy, ale też jeżdżą mniej więcej co godzinę. Tak więc trzeba mieć na uwadze, jak to wygląda faktycznie w W praktyce, jak jest z wypożyczalnią samochodów, nie wiem, ale musicie wiedzieć, że uliczki są mega wąskie. W mieście jeździ się, bym powiedział, tak no na żyletki i dodatkowo ruch jest po drugiej stronie. Przechadzamy się taką wioską, bardzo sympatyczni ludzie zauważyliśmy tutaj właśnie na obrzeżach tej nieturystycznej części Malty. Dodatkowo zobaczcie drzewo cytrynowe, nie ma co się dziwić, temperaturowo jest teraz 15 stopni, a jest początek marca. Tutaj podobno w lato naprawdę temperatury bardzo wysokie, a nie ma co się dziwić, jesteśmy 200 km w linii prostej od Afryki i 80 km od Włoch. I zaraz powinien tutaj być przystanek autobusowy. Takie troszkę to wygląda na opuszczone, ale fajnie zobaczyć Maltę zupełnie z innej strony, nie tylko tej turystycznej, którą mogliście widzieć na poprzednich odcinkach, ale pojeździliśmy sobie trochę, pogubiliśmy się i o to w tym wszystkim chodzi. Wracamy już ostatnim autobusem linii 233 w stronę chaty. Powiem wam, to jest dzisiaj siódmy środek transportu. Na dobrą sprawę, żeby zobaczyć tylko i wyłącznie dwie atrakcje, bo tu co chwilę coś się wysypywało, jak widzieliście, tak więc macie w 100% przykład, jak wygląda komunikacja na Malcie. Musicie być bardzo cierpliwi, a tak poza tym zobaczcie, jaki fajny skatepark, bardzo ładnie porobione graffiti. Wiecie, że ja mega zajawkowy, jeżeli chodzi o sztukę uliczną. Piękne kolorki. Pomału powrót do chaty, rozpadało się. Muszę się wam przyznać, że zmuliła nas strasznie ta droga. Dobrze, dobrze. W tych autobusach, tak jak mówiłem, 7 środków transportu, aby zobaczyć tylko i wyłącznie dwie atrakcje, z czego jedna to były te klify, gdzie byliśmy dosłownie kilka minut, no i ta Mdina. Więcej dzisiaj czasu spędzonych w komunikacji miejskiej, ale to też dlatego, że pogoda taka, a nie inna i nawet nie było sensu, nie wiem, brać taksówek i jeździć po wyspie, no bo nie ma co zwiedzać przy takiej pogodzie. Pada deszcz, nie ma sensu tutaj, że tak powiem, świrować na siłę. Zatem, moi drodzy, ja uciekam sobie wypić yerbkę, posiedzieć troszkę na kompie, popracować, porobić jakieś rzeczy. Pozdrawiam was serdecznie. Pamiętajcie, ważne rzeczy, żeby zasięgi poprawić. Łapkę w górę, komentarz, subskrypcja. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano.